In the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got.
Tu to akurat.
Uuu. Sto lat, niech żyje, żyje nam.
No dalej, śpiewaj. Śpiewaj.
Lena dalej.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jest.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
One patrzy.
Michasia i Marcysia.
A.
Marta, poczekaj, odłóż talerzyk. Ty ta pierwsza.
Zapalaj.
To na razie.
Ty to zawsze dobrze robiłeś. Jak dziadek świętej pamięci.
On na słodkie to na...
A dziadek o świętej pamięci.
Uh.
On tam mógł pić i torta jeść. Tylko pół torta zjeść i nic nie było.
Zabrałeś mi telefon.
Nie.
Iza, pracujesz od Szarpałeś do niego.
I nie chorujesz.
No.
I od razu infekcja.
Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Wuja czepie.
Zapalniczka?
A, dobrze.
Nie, to jest moja.
O, chyba się kończy.
Mhm.
I wybuchnie na koniec.
Brawo! Hejka, jest czternastego luty, druga trzydzieści w nocy. No i ja właśnie kończę piec bezy jagodowe w kształcie serduszek. Dzień dobry, Sofisia. Co na tyś? Wody wam trzeba wymienić, no. Za chwilę wam wymienię, co? Pióresio. Pani Poliś. Tam w budeczce. Pani Rudzia. Pani Enkelcia. A pani Flosia już śpi. Tak, porozkładałam już ozdoby. Tak w ogóle na biurku zrobiłam tak, że wszystkie rzeczy do rysowania mam na parapecie. No i tak, tutaj y, zrobiłam już walentynki. Zaraz je wam pokażę, ale to potem. Mam taką pierwszą ozdobę. Mam taką drugą. No i tutaj rozwieszałam takie serduszko.
Przez łóżko. No i z ozdób to tyle, bo za bardzo nie mam walentynkowych. Poza tym ja przed chwilą to zrobiłam. Dobra, pokażę wam teraz walentynki. Mam je w kopertach. No i tak, tutaj mamy dla myszki. Tu mamy dla Hanki Anki. Tu mamy dla pana niebiesko-czerwonego. Tu mamy dla Ami. Tu mamy dla Fifi. Fifiego. Tu mamy dla Rogiego. Tu jest dla Marii Osiołek. Dla Bogusia. Dla Patty. No i planuję jutro zorganizować konkurs na ulicy. Będziemy rysować, znaczy się dzisiaj zorganizować. Będziemy rysować na śniegu kalambury rysowane patykiem. I ten, kto zgadnie, dostaje punkt. W tej kopercie jest też jedna walentynka dla wygranego. Taki myk zrobiłam. Lekcji mi się dzisiaj nie chce robić, ani czytać lektury, dlatego... Co, pióreśko? Sofiś. Sofiś. O, no jakby piękne jesteście. Dobra, ja mam... Ym, tu są y, y, sprężynki konfetti z urodzin bliźniaków. Wrzucę wam ten film. No i tak ogólnie to teraz wygląda. Pokażę wam teraz bezy. Hej, ja właśnie jadłam bułkę, no i ząb mi się ukruszył. Krew mnie strasznie leci. Tutaj się ostatni pieką, tutaj są już kółeczka. Takie. No, tu macie godzinę. Już jest trzecia prawie. Ała. To wyglądają tak. Pokażę wam jedno, zobaczcie. Takie, no takie róże nie robiłam na fasonie. Tu mam jeszcze w pudełeczku. Ciemniejsze. Miało być różowe, ale są takie brązowo-fioletowe. Ała. Nie wiem, czy ja tą bułkę zjem.
Ach. Jest już po trzeciej. Ja tutaj sobie jeszcze herbatkę piję. Będę zaraz za dziesięć minut wyciągać ostatnie bezy. Mm. Nie wiem może. Nie wiem. Potem chyba pójdę do pokoju. Hej, ja właśnie za chwilę jadę na kulig do kuzynki z rodzeństwem. I może mi się uda nagrać kawałek, jeśli będę miała chwilę czasu. Bo będą sanie i sanki chyba. Bo nie wiem, trzeci raz już jadę w tym zimę.
Milena, wyślesz mi później?
No dobrze, Lenuś.
To ty chodź tu.
Opa.
Boisz się?
No właśnie się zastanawiałam, czy one przeżyją.
Poczekaj, siadaj tu.
<laughs>
Ty się boisz, nie? Aha. Dobra. Chodź, bliźniak, tu.
Bliźniak.
Chodź tu, jedna pójdzie na kolana.
Mamy nawet dzwoneczki.
O!
Prawdziwy kulig. Tak, ręka?
A kto siedzi za tobą, ojciec?
Dawaj rękę.
Oj.
Chcesz, chcesz rękawiczki, Zbychu?
A za Mileną kto?
Chcesz rękawiczki?
A przed Mileną kto siedzi?
Maja!
Maja!
Ach, Maja, bo ja Mai nie widzę.
Ej, Zbychu!
A? No, mocno, do góry.
Normalnie zamówiłam pięć karcanek. Chcesz, to ci zamówię.
No, oprzyj
Gdzie
Ale
się, no.
zamawiałaś?
plastikowe.
A gdzie zamawiałaś?
Na Allegro, ale plastikowe. czterdzieści sześć złotych.
O.
Szybciej.
Eee, stój!
Dobra, nogi Maja!
Maja, nogi do góry!
No.
O!
I tu. Zbychu, kurwa, w tej gołej głowie. Aga, nie masz kaptura nic?
Nie, ja nie muszę.
A chcesz czapkę?
Nie!
Ej, to ja ci dam jemu kaptur.
<laughs> Trzymaj się! Szplinie!
Fajnie.
<laughs>
Ale latuje, to nie widziałem.
Pokaż się cioci. O, o nie bój się, nie!
Marta, jak fajnie?
Żyjesz?
Chodź do kolegów.
Co? Co, czapkę? No oddam ci, no dobrze.
Nie wejdź! Nie włożę cię dziecko na kolana.
Damiś, pokaż się!
Ja pojedę tak, ja pojedę. Naprawdę.
Ty szplin, nie wiesz?
Jest odważny. No dobrze.
Szplinie, ty nic nie widzisz! <laughs>
Nie wychylać się.
Pomału! Czekaj! Nie, czekaj! O, o! Przeszło!
Usiądź sobie tu.
Chodź. Chodź koło cioci.
Jak będą tu ostatnie?
Jak będą po sezonie.
Tak.
Tak!
Kawał zamówię teraz ja kombinuję kasę.
Dalej, wuja, szybciej!
Będę odbierać. Nie, za szybko nie może. Wuja.
Nie, bo Milenę zgubimy.
I Maję.
I Maję!
A ty, Marta, nie chcesz iść tam do wuja usiąść sobie?
Uwaga na gałązki! O! Ale szplin daje radę! Trzymaj się!
Ale jakie miny robi!
No.
Mikołaj też jeździ na takich saniach. Tu ma dzwoneczki.
A ja się kazałem na śniegu wczoraj.
Aniołki robiłaś?
Tak. Co?
Aniołki na śniegu robiłaś?
I się kul...
No, teraz jem sobie rosołek. Kto chce jeszcze? Kto chce jeszcze na kulig? Kto chce?
Ja.
Ty też? Ty też?
Tak.
Ty też? Ty też?
Tak.
Mm.
Już po obiadku. Tam pani Ami robi walentynki.
Elko.
Ja tutaj już swoje mam i potem pójdę je rozdać.
Ja już się najadłam.
<laughs> Nie w temacie jesteś, Ami. Wielkanoc.
Habi dabi dabi du.
Możecie mi powiedzieć, co ona śpiewa?
Nie wiem. Jeszcze raz to nagraj. Jeszcze raz dawaj, bo nie
Get wasted love, wake me up. Oh, tell me I'm dreaming and say this ain't another wasted love. La, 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 love, wasted love. La, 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 love. My emotions overflowing, ocean takes me to the point I can't control myself. If I knew how to find the words I tell you, I admit.